Siemanko! Będzie niełatwo z tej strony, tym razem męska część przejmuje kamerę i dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat suchej zabudowy, a w zasadzie sufitów podwieszanych. Sufity podwieszane dają nam tak naprawdę nieograniczone e, możliwości, jeżeli chodzi o wystrój. No bo myślę, że e, fajnie zabudowany sufit może też być elementem wystroju naszego pomieszczenia. I aktualnie, słuchajcie, jestem na naszej budowie, żeby pokazać Wam e, kilka przykładów, jak to wszystko może wyglądać. Jedną z opcji, która może zjawiskowo wyglądać w domu inwestora, jest wysoki sufit, sufit katedralny. I słuchajcie, u nas prezentuje się to w następujący sposób. Mamy tutaj dom parterowy. Tutaj na tej przestrzeni jest około czterdziestu ośmiu metrów. Oczywiście to nie jest tak, że powiecie sobie, że w, na danej inwestycji robimy taki sufit i po prostu na etapie wykończenia go robicie. Niesie to za sobą szereg wcześniejszych, wcześniejszych zmian. My tutaj wyrzuciliśmy, że tak powiem, więźbę tradycyjną i zastosowaliśmy wiązary, dzięki czemu uniknęliśmy podciągów, uniknęliśmy słupów i mogliśmy w naszym projekcie odpowiednio go zaadoptować i wykonać właśnie taki sufit. Jeżeli chodzi o wysokość, mamy tutaj cztery i pół metra. Jak widzicie, wbudowany mamy też ledy oraz inne oświetlenie, ale to po prostu pokażemy Wam i opowiemy nieco więcej w innym materiale. Generalnie sucha zabudowa, zabudowa sufitów kartonowo-gipsowych charakteryzuje się tym, że macie nieograniczoną liczbę zmian, że tak powiem, i to, co sobie wymyślicie, jeżeli chodzi na przykład o oświetlenie, o różnego rodzaju inną zabudowę, będzie możliwe do realizacji, w przeciwieństwie na przykład do lanych stropów. Więc bardzo często, mimo że na danej inwestycji inwestor ma lany strop, to i tak decyduje się na sufit podwieszany, żeby odpowiednio rozmieścić na przykład oświetlenie LEDowe, oświetlenie główne, czy żeby zrobić po prostu jakąś atrakcyjną dla oka zabudowę. A jeśli mowa o atrakcyjnej zabudowie, mamy teraz szereg zabiegów, które można właśnie zrobić, żeby nadać inwestycji odpowiedni styl. My tutaj poszliśmy w taki styl minimalistyczny, styl nowoczesny, dlatego tak jak możecie tutaj zauważyć, mamy przedpokój i w tym przedpokoju zastosowaliśmy półkę LEDową. Do tego teraz elementu chciałbym przejść. Przejdźmy może do pomieszczenia, gdzie będzie troszeczkę bardziej jasno. To jest sypialnia i jak widzicie, tutaj zabudowa taka LEDowa jest również wykonana. Po tej stronie będzie szafa, dlatego ta zabudowa kończy się nieco szybciej. Jeżeli chodzi o taką zabudowę, Myślę, że jest to świetna opcja, żeby podświetlić sobie jakąś, jakąś ścianę, jakiś obraz, jakiś element, który po prostu chcecie, żeby na danej inwestycji, że tak powiem, się wyróżniał. Dodatkowo taką zabudowę możemy też wykonać pod to, aby zastosować karnisz, czyli odpowiednio wzmacniamy zabudowę od góry, montujemy karnisz, który jest ukryty i dzięki temu na przykład w sypialni mogą być ukryte zasłony, dodatkowo podświetlone L E D ami. Sufit podwieszany to także y, prosta konstrukcja, tak jak na przykład y, w naszej kuchni. Jak widzicie, tutaj bardzo prosta konstrukcja y, łączy się z naszym wysokim sufitem. Y, Sufit podwieszany ma to do siebie, że możecie go wykonać tak naprawdę na każdej wysokości. Od stropu lanego może to być, nie wiem, tam na przykład możecie obniżyć sobie tylko o cztery, pięć, sześć centymetrów na danej inwestycji, ale możecie na przykład obniżyć go znacznie niżej, na przykład jeżeli będzie to kamienica. Wysokie sufity bardzo często tam występują. Inwestorzy, a w zasadzie właściciele bardzo często chcą ten sufit obniżyć, więc zastosowanie sufitu podwieszanego jest tutaj jak najbardziej wskazane. Dodatkowo oczywiście w materiale właśnie teraz pojawiają się jeszcze dodatkowe inne inspiracje, no bo nie sposób, żeby w jednym domu pokazać wszystkie elementy, które możemy wykonać właśnie z sufitów podwieszanych, które możemy wykonać na sufitach podwieszanych, więc teraz jest na to idealny czas, by słyszeć mój głos i takie inspiracje właśnie sobie obejrzeć. Ale oczywiście nie mówimy tylko o inwestycjach nowych, bo bardzo często zdarza się tak, że mamy po prostu rynek wtórny, na którym również trzeba zadziałać. I tutaj znowu podwieszane sufity są świetnym elementem, żeby wyrównać, wyrównać jakieś nierówności, dokładnie tak. No bo jak wiemy, kiedyś bloki z wielkiej płyty, tudzież inne, budowano nieco inaczej, nieco inną technologią, no i niestety te nierówności powstają, więc tak naprawdę powszechnie stosowanym rozwiązaniem są właśnie sufity podwieszane, by te nierówności, te nierówne sufity czy pęknięcia na sufitach, dołożenie dodatkowego oświetlenia czy innych elementów, ukrycie na przykład rur okapowych i tak dalej jest stosowane. Co prawda jest nieco ciemno, natomiast sufity podwieszane pozwalają nam w łatwy sposób zamontować na nowej inwestycji na przykład wyłaz na poddasze nieużytkowe. Dodatkowo słuchajcie, wykonanie całej takiej konstrukcji, wykonanie takiego sufitu podwieszanego, takich sufitów podwieszanych można z łatwością wykonać we własnym zakresie. Więc jeżeli inwestor ma już projekt, ma pokazaną wizję, to bez problemu taka zabudowa może być wykonana nawet przez amatora. Oczywiście sucha zabudowa to nie tylko sufity. Sucha zabudowa to także ściany i tutaj jest bardzo wiele przykładów, gdzie taką ścianę kartonowo-gipsową, a w zasadzie płyty kartonowo-gipsowe możemy użyć. Możemy stworzyć ścianki działowe na poddaszu, możemy w ogóle stworzyć ścianki działowe na nowej inwestycji w domu, możemy wyrównać krzywe ściany, ale także możemy wykonać ściankę, która będzie wygłuszać. Możemy poszerzyć ścianę w bloku na przykład, jeżeli słychać sąsiada, zrobimy ściankę, w środek idzie wełna i mamy gotową, prostą, czystą, schludną, wygłuszoną ścianę wykonaną. To, jak to wszystko będzie wyglądało, tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od Waszej wyobraźni, dlatego powodzenia.